Z pozoru niewinne zdjęcie, kobieta w czarnej sukience pośród złocistego zboża. Sielski widok, który miał zachwycać, lecz wywołał prawdziwą burzę w sieci. Jedno jedyne zdjęcie wystarczyło, by wirtualny świat zatrząsł się w posadach, a nazwisko Katarzyny Cichopek znów pojawiło się na ustach tysięcy internautów, tym razem nie z powodu nowego projektu telewizyjnego czy premiery odcinka serialu, lecz przez fotografię, która uruchomiła lawinę krytycznych głosów. Kadr, pozornie niewinny, przedstawiał aktorkę w letniej czarnej sukience stojącą na tle dojrzewającego, złocistego pola pszenicy. Ujęcie miało oddawać sielankowy nastrój wakacyjnego relaksu, z pewnością miało wzbudzić zachwyt nad polskim krajobrazem i urodą samej gwiazdy, jednak w odbiorze wielu wywołało efekt odwrotny do zamierzonego. W przestrzeni internetowej zawrzało, a komentarze, jakie zaczęły się pojawiać pod postem, były nie tylko pełne emocji, lecz także nacechowane ostrą krytyką i brakiem zrozumienia dla takiego zachowania. Wielu użytkowników mediów społecznościowych odebrało zdjęcie jako przykład braku szacunku dla cudzej własności i lekceważenie trudu, jaki każdego dnia wkładają rolnicy w uprawę swoich pól. Pojawiły się oskarżenia o wandalizm, nieodpowiedzialność i promowanie złych wzorców. Internauci nie przebierali w słowach, nie szczędzili gorzkich ocen, pytając retorycznie, czy naprawdę warto było deptać uprawy tylko po to, by zdobyć kilka tysięcy polubień i wywołać zachwyt nad wakacyjną stylizacją. Słowa krytyki pojawiały się jeden po drugim, każda kolejna opinia była mocniejsza, bardziej dosadna, a niektóre osoby nie kryły wręcz oburzenia, sugerując, że aktorka powinna publicznie przeprosić za swoje zachowanie. Szczególnie surowo o sprawie wypowiedział się Łukasz Sendrowski, znany szerzej jako jeden z uczestników popularnego programu telewizji polskiej Rolnik szuka żony. Jego wypowiedź, skierowana do portalu Plotek, nie pozostawiała miejsca na niedopowiedzenia. Mężczyzna z wielką stanowczością potępił zachowanie Cichopek, nazywając je otwarcie głupotą i brakiem elementarnego zrozumienia dla pracy rolników. Według niego fotografia w pięknym otoczeniu nie może usprawiedliwiać niszczenia ciężko wypracowanego dorobku, jaki stanowi każda zdrowa, dobrze utrzymana uprawa. Rolnik zwrócił uwagę na to, że nawet kilka kroków postawionych w pszenicy może sprawić, że kombajn czy sieczkarnia nie będzie w stanie zebrać uszkodzonych kłosów, a to automatycznie oznacza straty nie tylko w płonie, ale i w dochodzie gospodarstwa. Sendrowski pokusił się nawet o wyliczenia, które unaoczniły rozmiar strat. Zaznaczył, że rolnictwo to dziś nie tylko praca fizyczna, lecz ogromne nakłady finansowe, technologiczne i organizacyjne. Każdy hektar to dziesiątki tysięcy złotych zainwestowane w nasiona, opryski, nawozy i specjalistyczny sprzęt. Każdy zdeptany fragment pola to pieniądze wyrzucone w błoto, a także frustracja i złość, które niełatwo wyciszyć.
Podkreślił również, że to nie dzikie zwierzęta, lecz ludzie powinni wykazywać się większą odpowiedzialnością i świadomością. W jego oczach Katarzyna Cichopek zawiodła nie tylko jako osoba publiczna, ale przede wszystkim jako człowiek, który powinien dawać przykład, a nie powodować szkody. Co ciekawe, Sendrowski wspomniał też o przeszłości, przypominając, że kilka lat temu miał okazję osobiście spotkać Cichopek na planie programu Pytanie na śniadanie. Wówczas odniósł wrażenie, że aktorka jest osobą refleksyjną i świadomą społecznie, że potrafi docenić wagę ciężkiej pracy na roli i ma szacunek do natury. Wydawało mu się, że rozmowa, jaką wtedy odbyli, była pełna zrozumienia, a sama gwiazda uśmiechała się ciepło i z zainteresowaniem słuchała o realiach życia na wsi. Niestety, w jego oczach tamto dobre wrażenie bezpowrotnie zniknęło wraz z opublikowanym zdjęciem. Uznał, że obecne zachowanie Cichopek dowodzi nieodpowiedzialności i pokazuje, jak łatwo jest zatracić kontakt z rzeczywistością, gdy świat kręci się wokół kamer, fleszy i zasięgów. Pod wpisem aktorki pojawiły się setki komentarzy, z których spora część była pozytywna, pełna pochwał dla wakacyjnej stylizacji, pięknego uśmiechu i malowniczego krajobrazu w tle. Jednak równie liczne były głosy krytyki, szczególnie te wypowiedziane z pozycji obrońców pracy rolników i szacunku dla przyrody. Nie brakowało opinii mówiących wprost, że wejście na nie swoje pole bez zgody właściciela to po prostu łamanie prawa i wandalizm. Pojawiły się też ostrzeżenia, że tego rodzaju działania są nie tylko moralnie naganne, ale mogą mieć także konsekwencje prawne. Niektórzy pytali z przekąsem, czy naprawdę warto było niszczyć cudzą własność tylko po to, by zaimponować followersom. Dla wielu było to po prostu nie do przyjęcia. Do tej pory Katarzyna Cichopek nie zabrała głosu w sprawie. Nie odniosła się ani do komentarzy internautów, ani do krytyki, jaka spadła na nią z ust Łukasza Sendrowskiego. Nie wiadomo, czy zamierza cokolwiek wyjaśniać, przepraszać lub tłumaczyć swoją decyzję. Milczenie gwiazdy budzi tym większe emocje i daje pole do dalszych spekulacji. Część obserwatorów wciąż ma nadzieję, że aktorka odpowie, może wyjaśni kontekst zdjęcia, być może doda informację, że pole było jej własnością lub należało do znajomego, który wyraził zgodę na sesję. Na razie jednak wszystko spowite jest ciszą, a emocje w sieci nie słabną.